Cześć, zapraszam Was na haul zakupowy, haul z Londynu. Wiem, że miały być ulubieńcy roku na moim kanale i będą na pewno nawet w dwóch częściach, natomiast musicie troszeczkę poczekać, ponieważ dzisiaj chcę Wam tak dosyć na świeżo nagrać właśnie zakupy z Londynu. Wróciłam kilka dni temu, byłam tam 6 dni i była to moja pierwsza wizyta w tym mieście. Pierwsze takie zakupy, pierwsza ogólnie wizyta w Wielkiej Brytanii. Muszę przyznać, że Londyn bardzo mi się podobał. Bardzo mi się podobała architektura, atmosfera, oczywiście sklepy, które można tam znaleźć, ale nie tylko, całe atrakcje, wszystko naprawdę bardzo, bardzo mi przypasowało i mam nadzieję, że jeszcze do Londynu nieraz wrócę. Natomiast właśnie dzisiaj pokażę Wam wszystko, co kupiłam oraz prezenty, które dostałam, ponieważ byliśmy w Londynie u mamy oraz u ciotki mojego mężczyzny. Mieszkaliśmy sobie tam bardzo przyjemnie przez 6 dni, bardzo mi się ten wyjazd podobał. No i właśnie dostaliśmy kilka rzeczy, więc też Wam pokażę na koniec prezenty. A najpierw przejdę właśnie do moich zakupów. Mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Zapraszam Was do oglądania. I na pierwszy rzut to pokażę bardzo szybko tylko, bo to jest rzecz, którą każdy kupuje, jak jest w Wielkiej Brytanii. To są oczywiście korektory Lasting Perfection z firmy Collection. Ja kupiłam trzy sztuki, z tym, że jeden z nich jest dla mojej przyjaciółki, a dwa są właśnie dla mnie. I kupiłam dwie dwójki oraz trójkę, ponieważ jedynkę jeszcze mam w zapasie, a ogólnie używam wszystkich trzech kolorów tego korektora. Jedynki używam najczęściej w wewnętrznym kąciku, dwójki pod oczy, trójki na twarz, albo różnie, zależy jak mi tam pasuje. W każdym razie są to, wiecie, bardzo dobrze kryjące, trwałe korektory i naprawdę warto spróbować, szczególnie że kosztują chyba 4,15 funta mniej więcej, więc koło 25 zł tak to wychodzi. Drugi korektor natomiast, o którym przypomniałam sobie dosłownie w ostatnim momencie, to był mój ostatni zakup w Londynie, bo kupiłam go już na lotnisku Stansted. To jest korektor Maybelline, ale ten Instant Anti-Age The Eraser Eye. To jest ten korektor zachwalany też przez wiele dziewczyn, właśnie szczególnie u Karoliny ze stylizacji go często widuję. Na razie dwa razy udało mi się go użyć, ale bardzo mi się podoba, jak wygląda pod oczami. On ma taką gąbeczkę, to jest akurat może niezbyt jego plus, że tak powiem, ponieważ jest to mało higieniczna aplikacja, ale ogólnie produkt wygląda bardzo dobrze pod oczami, natomiast jest dosyć drogi, bo już kosztował chyba 8 funtów, więc to już nie jest tak dobrze, ale myślę, że będzie warty swojej ceny. I jeszcze Wam powiem, że teraz jak ja byłam, to funt jest bardzo drogi. Kosztował prawie, prawie 6 zł, 5,90 się płaciło, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dużo, więc te wszystkie zakupy no może nie wyszły super tanio, ale raczej w Polsce bym tych rzeczy nie dostała.
Kolejna rzecz to jest to, co mam na ustach i powiem szczerze, że mam trochę mieszane uczucia. Dzisiaj tego produktu użyłam po raz pierwszy i możecie wyrazić swoją opinię, czy Wam się podoba, czy nie. To jest firma Makeup Academy, czyli tak zwane MUA. Miła <laughs> Power Pout Acrylic, czyli po prostu taki błyszczyko pomadka do ust w bardzo ładnym kolorze, właśnie takim nude różowym. Mi takie typowe beże idące w kierunku nawet brązu w ogóle nie pasuje, ja się w ogóle nie czuję dobrze w takich kolorach, tylko właśnie jeżeli nude, to musi mieć troszeczkę bardziej takie różowe podtony i tutaj zdecydowanie tak jest. Może jeszcze troszkę się zbliżę. Natomiast to, do czego mam troszeczkę zastrzeżeń, jeżeli chodzi o ten produkt, to jest po prostu taki jego dosyć sztuczny wygląd na ustach. Właśnie o to chodzi, że on ma taki akrylowy blask i tak się po prostu wyróżnia, odznacza, nie wygląda naturalnie, ale tak, ma bardzo, bardzo mocną pigmentację i właśnie bardzo mocno się błyszczy, tak jak widzicie. Natomiast też z tego co wiem, nie jest to jakiś super produkt, który się, wiecie, wżera w usta i pozostaje długo, ale też nie był jakoś specjalnie drogi, chyba kosztował 3,50 funta. I kolejna rzecz, której również za bardzo nie używam, nie, przepraszam, raz użyłam. To jest taka rzecz, której nie widziałam za bardzo w Polsce, to chyba była nowość ze Sleeka, Candy Tint Balm z SPF 15 w kolorze Marshmallow i to jest taka po prostu bardzo mocno nawilżająca, kolorowa pomadka do ust. Można powiedzieć, że to jest taki nawet balsam, ale z bardzo mocnym, dosyć mocnym kolorem, powiedziałabym. O, tutaj możecie zobaczyć. To już jest taki po prostu typowo jasno-różowy kolorek, fajny na co dzień. Jak widzicie, też się błyszczy. Ma mniejsze krycie, mniejszą pigmentację niż właśnie ten produkt z Miła, ale właśnie dlatego, że on ma taką bardziej balsamową formułę właśnie w takim opakowaniu matowym, typowo slickowym. I z tego co pamiętam, ten produkt kosztował albo 6, albo 7 funtów mniej więcej. Tak, zobaczymy, jak się będzie sprawdzał. I kolejna rzecz również z Bootsa. Tak, bo ja te wszystkie rzeczy praktycznie kupowałam w Bootsie. A nie, przepraszam, ten Miła kupiłam w Superdrugu, ale ogólnie byłam w bodajże 4 albo 5 Bootsach i tylko w jednym Superdrugu. Tak, by the way. Właśnie, rzecz, z której jestem niesamowicie zadowolona, której również użyłam do dzisiejszego makijażu, to jest kredka Archery z Soap and Glory. To jest rzecz, którą podpatrzyłam u Red Lipstick Monster, u Ewy, która bardzo, bardzo tą kredkę zachwalała i ja również na razie się gorąco przyłączam do pozytywnych opinii. To jest kredka do brwi dwustronna, gdzie z jednej strony... Oj, ukażę Wam w ten sposób. Z jednej strony mamy taką Taką kredeczkę dosyć suchą, dosyć troszeczkę tępą, ale w bardzo ładnym takim chłodnym kolorze. Tylko nie pamiętam, kurczę, oczywiście jaki ja mam kolor tej kredki, ale idealnie pasuje ten kolor właśnie do brwi i więc tą końcówką można wyrysować te brwi tak bardzo naturalnie, po prostu je na szybko podkreślić. Natomiast genialna jest również druga końcówka, gdzie mamy taki eyeliner, dzięki któremu ja Wam tutaj pokażę. Tutaj zrobiłam taką kreseczkę. Jak widzicie, że nie jest to jakaś powalająca pigmentacja, ale takiej pigmentacji mocnej na brwiach raczej nie potrzebujemy. Natomiast właśnie tą końcówką bardziej eyelinerową możemy sobie właśnie tutaj domalować te miejsca po prostu, gdzie nie mamy włosków. I ja mam akurat tak na łuku brwiowym, tutaj w tych miejscach mi nie rosną brwi i muszę sobie właśnie zawsze dorysowywać i właśnie tą taką właśnie eyelinerową końcówką to wychodzi super i jest po prostu totalnie, totalnie trwała kredka. To kosztowało 10 funtów, czyli naprawdę sporo, prawie 60 zł, ale uważam, że jest to produkt warty zakupu, przynajmniej na razie. Kolejna rzecz, którą kupiłam, to są połówki do brwi, których na pewno w Polsce nie widziałam, raczej nie można dostać. Od Fleur de Force, czyli od jednej z vlogerek bodajże brytyjskich. I kupiłam takie połówki rzęs. Właśnie bardzo mi się spodobały, bo są takie bardzo ładnie wywinięte, jak widzicie tutaj mają bardzo ładnie taki długi, wywinięty zewnętrzny kącik, więc powinny nadawać takiego kociego wyglądu właśnie dla oka. Moje połówki rzęs z Ardell już dosłownie dogorywają, więc akurat to będzie w zastępstwie. Natomiast ja sztucznych rzęs w tym momencie używam praktycznie wyłącznie na jakieś naprawdę takie poważne imprezy, poważne wyjścia. Moje brwi, rzęsy naturalne są takie okej, no średniej długości, nie potrzebuję koniecznie doklejać przy każdym makijażu, na szczęście tych sztucznych rzęs. Kolejna rzecz, aha, przepraszam, cena tego to było chyba 5,20 funta, więc może nie najtaniej, ale myślę, że też powinny posłużyć mi na co najmniej kilka użyć. Kolejna rzecz to jest oczywiście gąbeczka z Real Techniques, moja już druga. Tutaj mam moją poprzednią, która też niestety już się raczej nie nadaje. Przynajmniej ta jej ścięta dupka, że tak powiem, zaczęła się po prostu łuszczyć. Ja tą gąbkę bardzo lubię, uważam, że jest godna zakupu, jest to bardzo dobry taki tani odpowiednik Beauty Blendera i naprawdę pomaga po prostu w makijażu i jej cena w Bootsie to było chyba około 6 funtów. I jeszcze dwie rzeczy z Soap and Glory. Te kosmetyki wyglądają po prostu tak przepięknie, że nie mogłam po prostu sobie odmówić wzięcia czegoś, mimo że też ich ceny nie są może najniższe, ale powiedzmy da się przeżyć. Pierwsze co wzięłam, bo też zachęciły mnie pozytywne opinie, to jest krem do rąk Hand Food.
Z pompką, więc bardzo, bardzo wygodne opakowanie oraz chyba z tej samej serii jest właśnie Clean On Me, czyli już bardzo sławny żel pod prysznic. Akurat jego miałam duże wątpliwości, czy brać, bo kosztował chyba 7 czy 6,5 funta, a takie rzeczy jak żele pod prysznic wieść ze sobą z UK specjalnie, ale jestem zadowolona z tego zakupu. Ogólnie te dwa produkty pachną mniej więcej tak samo i jest to zapach, który po prostu jest cudowny, ponieważ mi przywodzi na myśl perfumy Miss Dior Chérie. Perfumy, które zostały już wycofane, co prawda są nadal Miss Dior, ale one moim zdaniem nie pachną identycznie jak właśnie Miss Dior Chérie. To są przepiękne, przepiękne właśnie perfumy, takie z nutą truskawki, ale nie taką, kurczę, taką bardzo subtelną, po prostu przepiękny kwiatowo, nie wiem, truskawkowy zapach, kurczę, ciężko mi bardzo opisać, po prostu bardzo, bardzo odurzający i z tego względu tych kosmetyków używa się bardzo po prostu przyjemnie. Tak, i cena między 6 a 7 funta. I jeszcze kolejna rzecz to jest suchy szampon. Podejrzałam u panny Joanny, właśnie ona polecała ten szampon, to jest firma Colab. I tak, i po prostu Dry Shampoo London, właśnie bardzo przyjemny zapach, taki nieco perfumowany zapach, no i też panna Joanna mówiła, że on mniej bieli włosy, na razie użyłam go tylko raz i w sumie ciężko mi coś powiedzieć, ale wydaje mi się, że będzie ok i kosztował chyba 3,5 funta w Superdrugu. I jeszcze jedna rzecz z Bootsa, którą chciałam mieć od bardzo, bardzo dawna, mimo że teraz częściej noszę na paznokciach hybrydy, chociaż akurat może nie w tym momencie, ale właśnie mogłam sobie odmówić tego pięknego lakieru do paznokci z firmy oczywiście Barry M, to jest ta seria Jelly i po prostu przepiękny kolor, taki właśnie turkusowo-miętowy, taka wręcz neonowa mięta, podobno bardzo ładnie wygląda na paznokciach, nie pamiętam jak się nazywa, a nie, to jest Green Berry po prostu i nie pamiętam ceny, kurczę no, 6 funt, nie, 3 funty? Coś koło tego. W każdym razie nie jest jakoś specjalnie drogi, koło 20 zł chyba kosztował. I na koniec rzeczy kosmetycznych mam jeszcze oczywiście Lusha. Gdy weszłam do tego ogromnego sklepu Lusha przy Oxford Street, to naprawdę można zwariować. Po prostu zapachy uderzają z każdej strony i nie wiadomo na co patrzeć. Ale na szczęście jakby zrobiłam zakupy z głową, kupiłam trzy rzeczy, ale pokażę wam dwie, bo jedną już zużyłam niestety. Tak, oczywiście kupiłam peeling do ust, to jest już mój trzeci i trzeci też inny zapach. Zapach Mint Juleps, tak? Mint Juleps, on ma właśnie taki nieco mentolowy posmak i właśnie zapach, ale też ma zapach czekolady. I po prostu tak naprawdę wąchając go, to ja czuję zapach takiej Czekoladki After Eight, wiecie co, mięta z czekoladą, przepiękny zapach i bardzo dobry smak oraz oczywiście świetne działanie właśnie peelingujące, więc ja te peelingi z Lusha bardzo lubię. Właśnie miałam bubblegum, miałam popcorn, to jest moje trzecie opakowanie, chyba około 5 funtów kosztuje. Oczywiście można sobie coś podobnego zrobić samemu w domu, ale ja jestem po prostu leniem i mi się nie chce. <laughs> A druga rzecz, którą kupiłam, to sobie przy wyjściu już przypomniałam, że przecież miałam kupić szampon. Dobrze, że go kupiłam. Przepraszam, pokazuję wam go w mydelniczce, ponieważ on po prostu jest taki trochę, no brudzi, jak się go dotyka może. Tak, kupiłam szampon, który zawiera w sobie, tutaj mam opakowanie, oni dają w takich po prostu papierkach. To jest tak, honey. Po prostu szampon z miodem, pani mi go w sklepie właśnie poleciła, ponieważ jest dobry dla suchych włosów oraz też działa antyseptycznie na skórę głowy, co jest dla mnie bardzo ważne. Tak, i moim zdaniem po trzech użyciach tego szamponu uważam, że jest bardzo fajny, bardzo, bardzo, bardzo mocno się pieni, trzeba go użyć naprawdę niewiele, żeby w ogóle, żeby te włosy nie były przeciążone. I myślę, że wystarczy na długo, a jego cena to było chyba 6 funtów. Teraz dwie rzeczy pamiątkowe, które kupiłam po prostu w takim zwykłym sklepie z pamiątkami. I jest to oczywiście magnesik, magnesik po prostu w kształcie autobusu. To dla moich rodziców na lodówkę. Ja mam lodówkę niestety obudowaną i nic do niej nie przyczepię. Dlatego wszelkie takie rzeczy jak magnesy czy pocztówki zwożę rodzicom i właśnie tam jest moja ściana pamięci na lodówce. A druga rzecz jest bardziej praktyczna i mi się bardzo podoba i właśnie w Londynie często nosiłam, to są po prostu nauszniki z motywem flagi brytyjskiej. Kupiłam je dlatego, że zwiało mi kapelusz, który kupiłam właśnie dzień wcześniej, kupiłam kapelusz i utopiłam w Tamizie, niestety. Więc żeby mi nie było zimno w uszy, kupiłam właśnie takie oto nauszniki za chyba 6 funtów i na pewno będę je nosić też tutaj w Polsce, bo czemu nie? I przechodzimy już do zakupów ubraniowych i będzie tu przede wszystkim Primark. Aczkolwiek zanim przejdę do Primarka, to pokażę Wam jeszcze bluzkę, którą mam na sobie, ponieważ to też jest zakup z UK, z Forever 21. Tam kupiłam właśnie tylko i wyłącznie tą bluzkę, bo jakoś nic innego jakoś specjalnie mi nie przypadło do gustu, albo było po prostu zbyt drogie, bo niestety Forever 21 wcale nie jest jakimś super ekstra tanim sklepem, taką zwykłą sieciówką, natomiast ta bluzka, którą mam na sobie, przypadła mi do gustu, ponieważ uwielbiam tego typu dekolty. Mam już jedną bluzkę, która ma wręcz tak ten dekolt, to już nieraz w filmach zakładałam, natomiast ta mi się też bardzo, bardzo spodobała właśnie ze względu na ten dekolt i kupiłam ją przede wszystkim do noszenia razem ze spódnicą, ponieważ jest to bluzka, która jest taka Dosyć obcisła i dosyć krótka. Tak dotąd sięga, więc ze spódnicą będzie idealna, żeby sobie właśnie ją wpuścić w środek i tak, mam ze trzy spódnice, do których ta bluzka będzie bardzo fajnie pasować i kosztowała 11 funtów. Tak więc to było to Forever 21, natomiast teraz już Primark. W Primarku wydałam oczywiście najwięcej pieniędzy, ale też kupiłam najwięcej rzeczy i jestem naprawdę bardzo zadowolona. Spełnił moje oczekiwania ten sklep, wcale nie uważam, że to jest jedna wielka tandeta i tak dalej. Oczywiście wiadomo, że to są rzeczy chińskie, niezbyt dobrej jakości, ale ceny mają bardzo po prostu adekwatne, a kroje w większości bardzo modne i po prostu często ładne. Oraz dużo rzeczy mega praktycznych i taką właśnie mega praktyczną rzecz Wam teraz pokazuję i to są najgrubsze leginsy, jakie kiedykolwiek widziałam. To są leginsy, które są idealne, gdy mamy mrozy, moim zdaniem, no nie wiem, tak minus 10 albo jeszcze, jeszcze więcej. Właśnie teraz używałam ich wczoraj pierwszy raz, bo było minus 14 stopni, sprawdziły się idealnie, ponieważ o dziwo w środku, jakby w pomieszczeniu nie było mi za gorąco, ale na zewnątrz było mi też idealnie ciepło. Oczywiście zakładam je pod spodnie. Dla mnie leginsy pod spodnie to są rzeczy obowiązkowe w zimie. No i właśnie, dlaczego te leginsy są tak grube, tak ciepłe? Zobaczcie, jakiego one mają tutaj, jakie mają tu futerko, jakiego mają tutaj misia po prostu, więc są mega mięsiste, pięknie opinają właśnie nogi, więc świetnie można sobie właśnie spodnie na wierzch założyć i tak ani nie pogrubiają specjalnie, moim zdaniem, ani nie są właśnie żadne, nie wiem, niewygodne, zbyt sztywne, są po prostu świetne i totalnie, totalnie ciepłe, ale oczywiście nie pamiętam ceny, wydaje mi się, że koło 3-4 funtów mniej więcej, więc warto, bo w Polsce nie widziałam akurat takich leginsów. A drugą rzeczą będą rajstopy, których też w Polsce nie widziałam, bo to są najbardziej zimowe rajstopy, jakie widziałam właśnie. Rajstopy, które mają na stopach mają skarpetki. Takie naprawdę ciepłe skarpetki, więc są to rajstopy, które nosimy po prostu do botków albo do jakichś po prostu zakrytych butów, bo oczywiście takie skarpetki w szpilkach nie będą wyglądały zbyt estetycznie. Natomiast tutaj dalej już mamy taką bardzo grubą, ale zwykłą lajkrę. Nie wiem, czy one są termiczne, czy nietermiczne, w każdym razie są na pewno bardzo, bardzo grube i również rewelacyjne na zimę. Jeżeli lubicie chodzić w spódnicach, w sukienkach właśnie w zimę, to taka rzecz jest po prostu obowiązkowa. Kolejne rzeczy będą z działu bieliźnianego i powiem szczerze, chyba stamtąd przywiozłam najwięcej rzeczy, ponieważ w Primarku naprawdę można taniej niż w Polsce kupić właśnie tego typu po prostu fajne skarpetki, majtki, wygodne rzeczy do noszenia na co dzień, gdzie płacimy dosłownie po 3-4 funty za kilka sztuk.
I tak oto na przykład mam trzy różne wielopaki skarpetek. Te, które mi się niesamowicie spodobały, to są skarpetki w sowy, takie kolorowe właśnie trzy sztuki. Te w środku akurat są w paski, tu mamy sówki mniejsze, większe, więc sowy bardzo lubię i takie trzy skarpetki kosztowały 2 funty, więc 12 zł maksymalnie za trzy pary, więc w Polsce powiem szczerze, nie ma takich cen, nawet w Tesco czy nawet w H&M i takich rzeczach musimy zapłacić za 3 sztuki skarpetek no co najmniej 20 zł. Drugie skarpetki też są śmieszne, to są skarpetki z Grumpy Catem. Akurat to jest taka troszeczkę może no, droższa linia, powiedzmy. One kosztowały 2,5 funta, więc tylko <laughs> 50 centów różnicy. W każdym razie to są skarpetki nieco krótsze, takie troszeczkę, nie wiem, czy przed kostkę, ale tak, też mi się podobają, śmieszne są. A trzecie skarpetki obowiązkowe na zimę to są skarpetki takie mega puszyste, co prawda mam takich już dosyć dużo i w Polsce też można kupić, ale te również były tańsze, również 2 funty za dwie sztuki właśnie takich błękitnych, błękitno-białych, mega ciepłych i takich przytulnych, puszystych skarpetek. I jeszcze gacie, <laughs> majtki. Tutaj mam czteropak. Akurat wzięłam model, w Primarku mamy co najmniej, nie wiem, 6-7 krojów różnych majtek właśnie. Ja wybrałam akurat te takie w kształcie bokserek jakby, teoretycznie. Tego typu gatki. Ja mam rozmiar 6,7, 6, nie, przepraszam, 6,8, czyli takie XS, więc to tylko dla osób, które naprawdę mają małe tyłki, bo powiem szczerze, że myślałam, że będą odrobinkę większe, ale okej, nie są, za ciasne nie są, więc w porządku. Tak, i tutaj mam po prostu jedne takie tak czarno-białe jakieś serduszka, a te są po prostu takie różowo-granatowe też, takie po prostu sympatyczne, za 3,50 funta za 4 sztuki. I rzeczy takie bardziej, aha nie, jeszcze tutaj rzecz bieliźnianą, kolejną to jest po prostu taka, no, podkoszulka z napisem Invisible. Jest mega gładka, więc można spokojnie zakładać pod wszelkiego rodzaju bluzki, nie będzie się w ogóle odznaczać, jest w kolorze ciała, więc bardzo fajna i praktyczna podkoszulka. Ona kosztowała 3 funty. Ja w ogóle bez podkoszulek to nie wychodzę z domu. Nawet w lecie, no chyba że jest bardzo gorąco, ale jeżeli jest temperatura tak do 20 stopni, to ja mam zawsze na sobie podkoszulkę. Po prostu to jest rzecz którą chyba, w której chodzę od urodzenia. <laughs> Zawsze mi jest po prostu dużo cieplej w podkoszulce niż bez. Kolejna rzecz to jest koszulka nocna, taka wiecie, bardziej, bardziej sexy, jak chcecie, wiesz, do spania z facetem. To też jest ok, a kosztowała chyba 5 funtów, jest takiego bardzo śliskiego materiału, fajnie leży i jest w porządku, ma oczywiście regulowane ramionczka. Dużo, dużo różnych kolorów było takich właśnie koszulek. I jeszcze kolejna podkoszulka, tym razem podkoszulka z działu termicznego. Tam była cała ściana takich różnych właśnie rzeczy typowo termicznych i wzięłam sobie też taką typową podkoszulkę właśnie czarną, bokserkę jakby, którą nosimy pod bluzką, żeby jej nie było widać, ale ona faktycznie jest z takiego termicznego materiału, od środka takiego jakby troszeczkę misiowego i wiem na pewno, że taki materiał trzyma ciepło lepiej, dużo lepiej, bo z Tesco mam też dwie podobne podkoszulki i faktycznie naprawdę są dużo cieplejsze niż te zwykłe. I jeszcze sweterki. Sweterki kupiłam dwa, ale pokażę wam jeden, bo drugi już jest w praniu, więc bez przesady nie będę go wyjmować i wam pokazywać. Takie sweterki po prostu najzwyklejsze, naprawdę najzwyklejsze sweterki z tym, z dekoltem w serek, coś mi tu majta metka. Właśnie, z dekoltem w serek. Ja na co dzień do pracy ubieram się bardzo zwyczajnie i bardzo wygodnie, ponieważ w pracy się przebieram, mam koszulę firmową, więc nie ma sensu, żebym się stroiła, skoro i tak się za chwilę przebiorę. W każdym razie taki sweterek ma bardzo przyjemną dzianinę i był w promocji za 4,90 funta, więc niecałe 30 zł. Tutaj mam kolor miętowy i mam jeszcze kolor takiej intensywnej brzoskwini, ale właśnie tak jak powiedziałam, jest w praniu. Więc jestem zadowolona, bo to są takie rzeczy, w których ja po prostu na co dzień chodzę. I z Primarka ostatnia rzecz to jest po prostu chustka. Chustka, szalik, taki bardziej, może nie na zimę, tylko bardziej może na chłodniejszą jesień albo zimniejszą wiosnę. Taki wzór po prostu zwykłej kratki, takiej właśnie z motywem brudnego różu i czerni. Więc przyjemnie całkiem. I kosztowała chyba 4 funty. I jestem już na szczęście na finiszu. Teraz Wam pokażę jeszcze prezenty, które oczywiście również pochodzą z Londynu. Tak, i pierwsza to jest świeczka. Świeczka to jest tak naprawdę prezent nie mój, tylko mojego mężczyzny, który właśnie na początku stycznia obchodził swoje urodziny. Nie powiem Wam, które, ale na pewno nie zgadniecie. <laughs> W każdym razie to jest świeca, nie jest Yankee, to jest Langley Home. Nie znam tej firmy, w każdym razie świeczka mi się bardzo podoba, bo jest właśnie w stylu Yankee i ma bardzo ładny zapach birthday cake, czyli właśnie typowo urodzinowa i ma zapach Bitej śmietany, kremu z bitą śmietaną, albo po prostu tortu z bezą i bitą śmietaną, więc jest to bardzo taki przyjemny, słodki, kremowy, lekko waniliowy zapach, ale naprawdę jak powąchacie, to od razu wam się skojarzy po prostu z bitą śmietaną i bezą. I pachnie, naprawdę pachnie, dosyć, dosyć intensywnie, może nie aż tak mocno jak niektóre świece Yankee, ale jest w porządku. Natomiast niestety nie znam ceny takich świec, nie widziałam ich też na mieście, nie wiem, gdzie można je kupić, ale jeżeli gdzieś znajdziecie, to polecam zwrócić uwagę. Langley Home. I dalej dostałam na przykład chustkę, którą na pewno będę nosić właśnie wiosną. Bardzo, bardzo się ucieszyłam, bo jest to chustka w konie. Jak wiecie, jeżeli jesteście spostrzegawczy, to jest moja już kolejna chustka w konie. Wcześniej też miałam właśnie w prezencie od teściowej, dostałam taką niebieską z trochę większymi koniami, a teraz mam po prostu taką szaro-grafitową właśnie w motywy mnóstwo, mnóstwo koni. Ja uwielbiam wszystko, co ma związek z końmi, więc takie chustki koniecznie. Marzy mi się też w ogóle płaszcz w konie, który Radzka zaprojektowała, ale chyba już go nie ma i w ogóle nie było mnie stać, ale kurczę, tak, tak mi się podobał. No ale dobra, to taka dygresja. Dalej, jak jestem przy akcesoriach, to też pokażę Wam taki zestaw z Fat Face, który dostałam. Ta chustka nie wiem, z jakiego sklepu pochodzi, natomiast tutaj wiem na pewno, że jest to Fat Face, właśnie bardzo dobra i no dosyć droga firma właśnie brytyjska, natomiast na wyprzedażach już zdecydowanie ceny są lepsze i polecam, bo już z tej firmy mam sporo rzeczy i zawsze naprawdę mi się bardzo podobały. I tak, mam tutaj komin. Komin, który jak się na dwa razy zawinie, to jest bardzo ciasny i bardzo dobrze właśnie opina, tutaj zabezpiecza, że tak powiem, gardło przed zimnem i ma bardzo ładny taki typowo zimowy wzór, czyli właśnie beżowy, niebieski i granatowy, więc na pewno teraz już będę nosić. Do tego oczywiście również rękawiczki z dokładnie takim samym motywem oraz również czapka. I czapkę już nosiłam. Może Wam jeszcze pokażę, jak wygląda. Tak, o, tak teraz ten tego. No, taka czapka, o. Dzianinowa, bardzo przyjemna. Oczywiście teraz mam już fryzurę, no ale dobra. W każdym razie bardzo, bardzo przyjemny dzianinowy zestaw. I teraz też właśnie, też chyba Fat Face nadal. To jest piżamka oraz szlafroczek. Miałam piżamkę kupić właśnie w Primarku, ale teściowa mnie ubiegła z tym prezentem i stwierdziłam, że już nie potrzebuję, skoro mam tak fajną. I przede wszystkim mi się niesamowicie podoba wzór, bo to są właśnie spodnie od piżamy.
I właśnie mają bardzo ładny taki zimowy, domowy wzór, właśnie przepiękne kolory, takie malinowo-granatowe, gwiazdki, więc jest to bardzo przyjemny taki flanelowy materiał i no bardzo, bardzo mi się podoba, a do kompletu jest po prostu taka podkolor, taki top do noszenia, więc to jest piżamka właśnie z Fat Face, którą też bardzo chętnie teraz będę nosić. Oraz szlafroczek, który po prostu podbił moje serce. Ma również taki sam wzór i taki sam w sumie materiał jak te spodnie. Tutaj mamy kaptur, jest to szlafroczek po prostu taki, znaczy ciepły, ale może nie tak ciepły jak te po prostu takie mięsiste szlafroki frotté, jak i taki szlafrok też posiadam. Natomiast ten szlafrok będzie dla mnie idealny, szczególnie na cieplejsze dni. Kiedy też chcemy po domu chodzić w jakichś właśnie takich typowo domowych rzeczach, ja tak lubię, ale właśnie nie już konkretnie takich mega ciepłych, więc ten szlafrok naprawdę jest po prostu super i bardzo, bardzo mi się podoba właśnie ten wzór. No i tak, teraz się rozglądam, czy nie zapomniałam o wszystkim, bo tych rzeczy teraz jest już tutaj milion, ale to jest już wszystko na dzisiaj. Wiem, że ten film jest długi, ale jak widzicie, pokazałam Wam tu milion różnych rzeczy, więc mam nadzieję, że coś ciekawego tutaj dla Was znaleźliście i że ten film przyda Wam się przy Waszej wizycie w UK. Ja Wam pokazałam to, co mi się najbardziej spodobało, co mnie najbardziej zainteresowało. Nie miałam też dużego budżetu, więc nie chciałam kupować żadnych drogich rzeczy. Poza tym z tych drogich rzeczy też nic mi się specjalnie nie podobało. Kupiłam to, co mi się podobało i co uważam, że po prostu było przydatne i warte zakupu. Dobrze, dzięki wielkie za uwagę. Koniecznie zostawcie kciuka do góry i widzimy się w kolejnych filmach. Pa, pa!